Stanica wodna P T T K w Sorkwitach, położona szesnaście kilometrów od Mrągowa, stanowi bramę do tętniącego przyrodą serca Mazur. Dogodny dojazd do stanicy zapewnia krajowa droga numer szesnaście, jak również środki lokomocji P K S i P K P. Ośrodek zlokalizowany jest nad brzegiem jeziora Lampackiego w otoczeniu lasów, które nadają temu miejscu specyficzny mikroklimat. Obiekt posiada czterdzieści dwa miejsca noclegowe w domkach letniskowych oraz pięćdziesiąt na polu namiotowym. Dla zmotoryzowanych stanica zapewnia parking strzeżony. Turyści mogą korzystać z urokliwej restauracji położonej nad brzegiem jeziora, w której można skosztować specjałów tutejszej kuchni. Stanica wodna P T T K w Sorkwitach to również początek liczącego sto trzy kilometry szlaku rzeki Krutyni. Jest on uznawany za jeden z najpiękniejszych szlaków kajakowych środkowej Europy. Urzeka pięknem krajobrazów oraz bogactwem fauny i flory. Turyści chcący poznać uroki Krutyni mogą skorzystać z bogatej oferty wynajmu kajaków. Stanica dysponuje dużą wypożyczalnią, w której znajdą Państwo sprzęt tak znamienitych firm jak Prijon, Letman czy Neki. Dzięki działającemu od trzech lat centrum testowemu ProKajak turyści mogą szlifować umiejętności wioślarskie w najnowszych konstrukcjach kajaków. Stanica jest także doskonałym punktem wypadowym do zwiedzania atrakcji Mazur, a liczne ścieżki rowerowe i piesze doskonale wypełnią wolne popołudnia.